Pasja na dochód. Jak zarabiać na swoim hobby. Rozdział 5. Sprzedaż produktów i usług online. 5.1 Jak stworzyć stronę internetową lub sklep online. Zagadnienia. 5.1.1 Planowanie i określenie celów. 5.1.2 Wybór platformy i narzędzi. 5.1.3 Projektowanie i budowanie strony. 5.1.4 Optymalizacja i testowanie. 5.1.5 Uruchomienie i promocja. Podsumowanie. Posiadanie profesjonalnej strony internetowej lub sklepu online jest kluczowe dla rozwoju biznesu opartego na pasji. Taki serwis nie tylko prezentuje Twoje umiejętności lub produkty, ale także pozwala na dotarcie do szerszej grupy odbiorców i ułatwia zarządzanie sprzedażą. W tym rozdziale szczegółowo omówimy, jak stworzyć efektywną stronę internetową lub sklep online, krok po kroku. Przed rozpoczęciem budowy strony internetowej lub sklepu online, ważne jest, aby dokładnie określić cele i funkcje, które ma spełniać. Określenie celów. Zidentyfikowanie celów, czy Twoja strona ma głównie promować Twoje pasje, sprzedawać produkty, oferować usługi, czy może pełnić rolę bloga. Określenie celu pomoże w dalszym planowaniu. Grupa docelowa, zdefiniuj, kto jest Twoim docelowym odbiorcą. Wiedza o potrzebach i oczekiwaniach Twoich potencjalnych klientów pomoże w dopasowaniu treści i funkcji strony. Funkcjonalności, określ, jakie funkcjonalności są potrzebne. Czy potrzebujesz formularzy kontaktowych, systemu rezerwacji, integracji z mediami społecznościowymi, czy może funkcjonalności e-commerce? Planowanie treści. Zakres treści, zdecyduj, jakie treści będą prezentowane na stronie, np. opisy produktów, artykuły blogowe, galerie zdjęć. Struktura, zaplanuj strukturę strony, w tym menu nawigacyjne, podstrony i hierarchię treści. Wybór odpowiedniej platformy i narzędzi jest kluczowy dla stworzenia funkcjonalnej i estetycznej strony internetowej lub sklepu online. Platformy do budowy strony. WordPress, jedna z najpopularniejszych platform do tworzenia stron internetowych, oferująca elastyczność i szeroki wybór motywów i wtyczek. Wix, intuicyjna platforma z łatwym w użyciu edytorem typu przeciągnij i upuść, idealna dla początkujących. Shopify, doskonałe dla sklepów internetowych, oferujące kompleksowe rozwiązania e-commerce, w tym płatności i zarządzanie zamówieniami. Narzędzia do budowy sklepu online. WooCommerce, wtyczka do WordPressa, która pozwala przekształcić stronę w pełnoprawny sklep internetowy. Magento, zaawansowana platforma e-commerce, idealna dla dużych sklepów internetowych. BigCommerce, rozwiązanie dla e-commerce z bogatym zestawem funkcji i integracji. Zakup domeny i hosting. Domena, wybierz i zarejestruj nazwę domeny, która jest krótka, łatwa do zapamiętania i związana z Twoją marką. Hosting, wybierz dostawcę hostingu, który zapewni odpowiednią wydajność i bezpieczeństwo. Popularne opcje to Bluehost, SiteGround czy HostGator. Projektowanie i budowanie strony internetowej lub sklepu online obejmuje tworzenie struktury, wybór motywu oraz dodawanie treści i funkcjonalności. Wybór motywu i szablonów. Motywy, wybierz motyw lub szablon, który odpowiada Twoim potrzebom i jest zgodny z identyfikacją wizualną Twojej marki. Dostosowanie, dostosuj motyw do swoich potrzeb, zmieniając kolory, czcionki, układ i inne elementy, aby dopasować stronę do swojej wizji.
Tworzenie treści. Treści tekstowe. Przygotuj i wstaw treści, takie jak opisy produktów, artykuły, biografie i inne istotne informacje. Obrazy i multimedia. Dodaj wysokiej jakości zdjęcia, wideo i inne multimedia, które przyciągną uwagę odwiedzających i pomogą w prezentacji Twojej pasji. Dodawanie funkcjonalności. Formularze kontaktowe umożliwiają odwiedzającym kontakt z Tobą. Wykorzystaj wtyczki do tworzenia formularzy, takie jak Contact Form 7. Integracje. Zintegruj stronę z mediami społecznościowymi, narzędziami analitycznymi i systemami płatności, w przypadku sklepu online. Optymalizacja i testowanie są niezbędne, aby upewnić się, że strona działa prawidłowo, jest szybka i przyjazna dla użytkownika. Optymalizacja SEO. Słowa kluczowe. Używaj odpowiednich słów kluczowych w treściach, nagłówkach i metaopisach, aby poprawić widoczność w wyszukiwarkach. Linki wewnętrzne. Twórz linki między stronami, aby poprawić nawigację i SEO. Testowanie strony. Responsywność. Sprawdź, czy strona działa poprawnie na różnych urządzeniach i rozmiarach ekranów. Szybkość ładowania. Użyj narzędzi, takich jak Google PageSpeed Insights, aby sprawdzić i poprawić czas ładowania strony. Funkcjonalność. Przetestuj wszystkie funkcjonalności, takie jak formularze, system płatności, w przypadku sklepu, i inne interaktywne elementy. Po zakończeniu budowy strony internetowej lub sklepu online, czas na jej uruchomienie i promocję. Uruchomienie. Przegląd końcowy. Upewnij się, że wszystkie treści są poprawne, funkcjonalności działają prawidłowo, a strona jest gotowa do publikacji. Publikacja. Opublikuj stronę na wybranym serwerze i upewnij się, że jest dostępna dla odwiedzających. Promocja strony. Marketing. Promuj swoją stronę za pomocą mediów społecznościowych, kampanii reklamowych i e-mail marketingu. Analiza. Monitoruj ruch na stronie, używając narzędzi analitycznych, takich jak Google Analytics, aby śledzić skuteczność i optymalizować działanie strony. Stworzenie efektywnej strony internetowej lub sklepu online wymaga starannego planowania, wyboru odpowiednich narzędzi i platform oraz dbałości o każdy szczegół projektowania i budowy. Optymalizacja i testowanie są kluczowe dla zapewnienia wysokiej jakości doświadczeń użytkowników, a odpowiednia promocja pomoże dotrzeć do szerszej grupy odbiorców. Dbałość o te aspekty pozwoli Ci skutecznie wykorzystać swoją stronę do rozwijania biznesu opartego na pasji. Pasja na dochód. Jak zarabiać na swoim hobby? Rozdział 5. Sprzedaż produktów i usług online. 5.1 Jak stworzyć stronę internetową lub sklep online.